Hej, Piran, w tym odcinku zrobimy industrialny żyrandol włączany telefonem. Wczoraj skończyliśmy kłaść wszystkie panele, więc mogę się zająć kolejną rzeczą na liście rzeczy do zrobienia. I jak widzicie, na tej części poddasza straszy jeszcze goła żarówka, więc w tym momencie zajmę się właśnie tym. Mam pomysł na bardzo fajny żyrandol pasujący do naszego planowanego wystroju. Ostatnio stały się modne żyrandole w postaci belki drewnianej, z której po prostu w jakiś sposób zwieszają się e, oprawki, albo są po prostu na kablu, albo jest to wszystko jakoś omotane. Muszę przyznać, że sam dałem się złapać na tę estetykę. Wygląda to naprawdę fajnie, ale tym wszystkim sklepowym żyrandolom brakuje pewnej autentyczności. Nie wiem do końca, jak to nazwać, w każdym razie do naszego bardzo surowego wnętrza myślę, że lepiej będzie pasowało coś, co zrobię samemu ze znacznie e, konkretniejszej belki. I taki kawał drewna został mi e, z demontażu. Muszę przyznać, że będzie idealny, wystarczy go trochę skrócić. Pozostała robota jest naprawdę prosta. Wydrążę go trochę, żeby e, stracił na wadze. E, do samego sufitu zamocujemy to za pomocą łańcucha i takich obejm do ogrodzeń. Sufitki ja kupiłem już oczywiście standardowe. Nie wiem jeszcze, jak to rozwiążę, bo ten haczyk tutaj, ta podsufitka trochę mi się to jeszcze nie łączy, ale na pewno na coś wpadnę. Jedną będziemy na pewno musieli zmodyfikować, żeby puścić przez nią kabel zasilający. Oprawki również są w miarę standardowe, wyglądają tak bardzo proste i myślę, że będą pasowały do bardziej ozdobnych żarówek typu Edison. Myślę, że będę brał się do pracy. Generalnie jest tu troszeczkę stolarstwa <laughs> przede mną, ale myślę, że wszystko będzie ok. A i ostatnia rzecz na koniec, żeby nie było za nudno, zrobimy sobie z tego taki smart home. No dobra, biorę się do roboty.
Tak moja belka prezentuje się godzinę później. Udało mi się zrobić całkiem fajny kanał na te wszystkie przewody. Najpierw naciąłem wszystko piłą tarczową, potem usunąłem ile się da dłutem i młotkiem, a na koniec tutaj frezarką zrobiłem takie zagłębienie po to, żeby można było w łatwy sposób tutaj wsadzić zaślepki z takiej cienkiej sklejki. Wszystko po to, żeby tutaj na przewody nie sypał się z czasem żaden kurz. W każdym razie teraz pozostaje mi tylko zająć się bardziej elektryczną stroną naszego przedsięwzięcia, a to oznacza, że muszę przymocować do kabli jeszcze pięć oprawek i wykminić właściwie, na jakich odległościach od siebie będzie to wszystko wisiało. Podczas gdy Piran z przeszłości łączy kabelki, mogę wam opowiedzieć więcej o portalu Łączy nas napięcie, który jest sponsorem tego odcinka. Powstał po to, by ułatwić komunikację wszystkim, którzy mają do czynienia z prądem elektrycznym. I nie mówię tylko o elektrykach i innych profesjonalistach z branży, ale również majsterkowiczom i osobom, które po prostu natrafiły na jakiś problem, na przykład podczas remontu. Oprócz bloga eksperckiego, na którym znajdziecie branżowe materiały, możecie skorzystać również z sekcji pytań i odpowiedzi, gdzie każdy może zadać pytanie społeczności portalu. Sam nie mam za dużo doświadczenia z pracą z prądem, dlatego już na etapie planowania konstrukcji mojego żyrandola skorzystałem z tej opcji i zadałem pytanie na portalu o przekrój przewodów, który planowałem użyć. Przekrój przewodów wydał mi się dość cienki w stosunku do mocnych żarówek, które planowałem wykorzystać, jednak po chwili inni użytkownicy uspokoili mnie i powiedzieli, że wszystko będzie cacy, więc teraz nie tylko mam fajny, ale też bezpieczny żyrandol, o który nie muszę się martwić. Twórcy portalu umieścili system, który nagradza najbardziej aktywnych użytkowników, dlatego jeśli macie dużo do powiedzenia w kwestii prądu, wasza pomoc dla innych użytkowników będzie nagradzana punktami. Osoby najwyżej w rankingu mogą liczyć na nagrody rzeczowe i zniżki w sklepie T I M kropka P L. Jeśli jesteście zainteresowani, to link do darmowej rejestracji znajdziecie w opisie do tego filmu. To tyle z mojej strony, wracajmy do żyrandola.
Nie będę jeszcze zakładał dekielków, chcę mieć dostęp od góry, żeby po zawieszeniu wyregulować wysokość poszczególnych oprawek. Natomiast teraz myślę, że dobrym pomysłem będzie zająć się modyfikacją jednej z podsufitek. Oryginalne otwory po środku chcę wykorzystać do zawieszenia haczyków przy suficie, natomiast jedną z tych podsufitek zmodyfikuję tak, żeby otwór na przewód był jakby obok tego oryginalnego otworu. Więc teraz muszę znaleźć wiertło dokładnie tej średnicy i po prostu wywiercić obok jeden otwór. W miejscu, w którym będę wieszał żyrandol, mam niestety tylko i wyłącznie karton gips, a to mnie zmusza do zastosowania tego typu rozwiązania. Jest to hak typu parasolka, przynajmniej pod taką nazwą go znam. Działa to mniej więcej tak, że wiercimy duży otwór, przekładamy i po drugiej stronie karton gipsu te ramiona nam się rozkładają i wtedy wystarczy to dociągnąć. W teorii wytrzymałość takiego pojedynczego punktu to jest około dziesięć do piętnastu kilogramów. Mam nadzieję, że dwa utrzymają mój żyrandol. A ostatecznie będzie to wyglądało tak. Nie chcę nic modyfikować, jeśli chodzi o te podsufitki, bo wydaje mi się, że każda modyfikacja skończy się tym, że będzie to wyglądało po prostu brzydko, więc wolę, jak haczyk będzie widoczny pod sufitem i łańcuch po prostu będzie na nim zawieszony. Zanim skręcę to wszystko ze sobą, będę musiał tutaj podłączyć przewody zasilające. Myślę, że będzie to wyglądało całkiem spoko. Aha, taką, e, taka szybka rada, jak macie do pomalowania coś, co i tak będzie kiepsko widoczne z daleka, <laughs> można użyć po prostu markera. Myślę, że będzie to wyglądało w miarę przyzwoicie. Mam sporo szczęścia, bo w miejscu, w którym wypadł pierwszy otwór, jest jakiś profil od podwieszonego sufitu. Wydaje mi się, że zwiększy to zdecydowanie wytrzymałość tego połączenia. Mam nadzieję tylko, że parasolka się tam ładnie ułoży. W każdym razie zacznę od zamontowania tej pierwszej podsufitki, odmierzę drugą w tą stronę, no i dopiero wtedy zdecyduję, na jakiej wysokości to wszystko powinno wisieć.
Żyrandol prezentuje się następująco. Muszę przyznać, że <laughs> jestem zachwycony. Projekt prosty technicznie, umówmy się, to tylko kawałek drewna i kilka oprawek, ale jednocześnie trudny emocjonalnie, bo do ostatniej chwili nie wiedziałem, jak on będzie się tutaj prezentował. No cóż, prezentuje się naprawdę fajnie, myślę, że pasuje do tej przestrzeni i zdecydowanie nadaje jej <laughs> odrobiny charakteru. Jest tutaj minimalistycznie, ale fajnie. Muszę wymyślić jeszcze coś na oświetlenie schodów. Natomiast nie zatrzymuję się tutaj. Eee, przede wszystkim żyrandol nie jest, wydaje mi się, jeszcze skończony, bo uzgodniliśmy, że musimy wymienić żarówki na trochę słabsze. Nie będę tego robił już w tym filmie. Natomiast została jeszcze jedna rzecz do zrobienia. Eee, no cóż, powierzchnia jest dość duża. Tam mamy schody, tam mamy sypialnię. Eee, gdybyśmy chcieli e, włączyć to światło e, ze schodów, no to musimy najpierw włączyć schody, żeby się tutaj nie zabić po, po ciemku. Włącznik jest dopiero tutaj, gdzie stoi kamera. E, musielibyśmy wrócić, wyłączyć światło na schodach, <laughs> wrócić tu. Wiecie, o co chodzi. Generalnie jeden włącznik wydaje mi się za mały, dlatego zrobimy sobie tu troszeczkę smart home. Jest wiele włączników smart. Ja wybrałem Sonoffa, bo mam do niego zaufanie. Już kilka takich włączników gdzieś tam u mnie funkcjonuje. Wymienię sobie ten włącznik, który tutaj mam, na taki. Ten włącznik, który tu mam, reguluje też oświetlenie drugiej części naszego poddasza, więc muszę mieć podwójny. I taki tutaj mam. Jest to wersja R F. Co to oznacza? Nie tylko mogę sterować sobie tym światłem wtedy z poziomu telefonu, ale też mogę sobie dodać takie bardzo proste przełączniki wy-, wyglądające jak zwykły pstryczek do światła na baterię, które mogę zamocować dosłownie wszędzie. I planuję zamontować jeden przy wyłączniku od schodów i jeden w pobliżu naszej sypialni. Dzięki temu będzie można z obydwu tych miejsc włączać i wyłączać te światła, które tutaj mamy. Będzie zdecydowanie wygodniej i no cóż, nie jest to takie trudne. Generalnie jeśli macie wyłączniki w dziwnych miejscach, polecam to rozwiązanie, jest naprawdę fajne. Biorę się za instalację, skonfigurujmy to sobie i zobaczmy, jak to będzie działało.
Włącznik już działa, wszystko podłączone, zamontowane i generalnie prezentuje się fajnie. Jedyne co teraz musimy zrobić, to podłączyć go do internetu. I generalnie są różne smart włączniki. Pójdę według instrukcji i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Konfiguracja zajęła mi chwilkę, bo włącznik chciał się podłączyć nie do tego Wi-Fi co trzeba, ale ostatecznie e, zrozumiałem, że to jest ten problem i potem poszło jak z płatka. Dociągnąłem sobie jeszcze Google Home, żeby móc korzystać e, póki co e, z asystenta Google. Oczywiście planuję dokupić te e, włączniki e, radiowe, o których Wam wspomniałem, ale teraz mogę też korzystać chociażby z funkcji głosowych. Na przykład mogę powiedzieć: Hey Google, włącz żyrandol. Okej, ni- niestety ma problem z wyłączaniem żyrandola. Mogę wam to pokazać. Hey Google, wyłącz żyrandol. Jeśli nie powiem wyłącz dostatecznie dobrze, to czasami nie łapię. Mówią mi wszyscy, że niewyraźnie mówię, więc to może być to. Ustawię tak, żebyście widzieli jeszcze to światło, które jest w tle, które czeka na jakiś swój fajny żyrandol. Skonfigurowałem to tak, że mogę zapalić obydwa światła, mówiąc Hey Google! Hey Google! Włącz poddasze. Tada! W ten sposób mogę wyłączyć i włączyć całe światło naraz. Ciekawi mnie, jak, jak to działa jeszcze w tej opcji, że Hey Google, wyłącz żyrandol. A, tam to światło zostaje. E, a czy teraz wyłączy mi resztę świateł w grupie? Hey Google. Mm, Hey Google musi być. Wyłącz poddasze.
Dobra. Gitówka. No, jedyne, co może ludziom przeszkadzać, mi niekoniecznie, to to, że pstryknięcie jest dość y, głośne, natomiast do tego akurat włącznika jest jeszcze y, apka i mamy takie przełączniczki. Możemy sobie je też przełączyć. Myślę, że to jest całkiem fajne. Tak jak wspomniałem, e, tak posiadanie tego dla <laughs> posiadania to by było gadżeciarstwo, ale kiedy faktycznie macie do przesunięcia jakieś włączniki, a nie chcecie kuć ścian, dodawać kabli, e, musiałbym tutaj ryć naprawdę dużo karton gipsu i w ogóle e, nie uśmiecha mi się to. Myślę, że to rozwiązanie jest dużo prostsze i w miarę tanie. Nie, nie pamiętam, ile kosztuje taki włącznik, ale to nie są jakieś straszne pieniądze. E, dodatkowe te e, piloty radiowe są znacznie, znacznie tańsze niż taki przełącznik, więc wydaje mi się, że też nie ma tutaj z tym problemu. Można sobie nawieszać takich włączników ile chcecie. Są też takie małe piloty przenośne. Można je sobie na przykład trzymać przy łóżku. W każdym razie w sypialni mamy żarówkę Tradfri to się nazywa, z Ikei, która właśnie ma takie, takie zdalne coś, dodatkowo przyciemnianie, przyciemnianie i e, zmiany temperatury światła. Muszę przyznać, e, moja Magda była do tego sceptycznie nastawiona, ale <laughs> teraz rozumiem, że leżąc w łóżku zgaszenie sobie światła e, albo przyciemnienie, albo e, rozjaśnienie, jak na przykład czyta się książkę, to jest naprawdę fajne. A tutaj niestety takich opcji nie ma, jest tylko i wyłącznie włącznik, przepraszam, ale a, wydaje mi się, że na tą chwilę tyle mi wystarczy. W tym odcinku to już tyle. Mam nadzieję, że mój żyrandol Was zainspiruje. Jeśli <laughs> również jesteście w cugu remontów, to serdecznie Was pozdrawiam. E, mi na szczęście zostało już niewiele. Mam nadzieję, że niebawem uda się to wszystko dociągnąć do końca. Na zakończenie chciałem podziękować jeszcze partnerowi tego odcinka, czyli portalowi Łączy nas napięcie. Tak jak wspomniałem, i w tym projekcie przydał się on znakomicie. Teraz śpię spokojnie, że grubość przewodów, które dobrałem, jest odpowiednia. No cóż, żegnam się z Wami i tyle. Na razie. Dzięki za oglądanie i jak zwykle miłego dnia.